Yo, elfy, tutaj Olka i moi drodzy, dzisiaj witam was w mojej kuchni. A dlaczego? Ponieważ, moi drodzy, będziemy sobie dzisiaj testować dwa przepisy z kuchni Lidla. Na początku będziemy sobie robić pancake'i, które po prostu, moi drodzy, uwielbiam, ale jako że to po prostu troszeczkę zajmuje, to również będziemy sobie robić w międzyczasie pudding z chia, kokosowy, przepyszny, moi drodzy, więc co, besties? No zaczynamy, tak?
Yeah.
No ale żeby rozpocząć jakiekolwiek gotowanie, to najpierw potrzebujemy składników. W tym celu, moi drodzy, udałam się do Lidla. Ogólnie przepisy z kuchni gracza Lidla są tak skonstruowane, żeby wszystkie składniki można było znaleźć na miejscu. A tak przy okazji to moja wskazówka jest taka, że jak może nie lubicie robić zakupów, kiedy jest dużo ludzi, to ja serdecznie polecam wybrać się w godzinach wieczornych tuż przed zamknięciem, wtedy prawie nikogo nie ma.
Yeah.
Tutaj ten przepis to jest po prostu dla moich all the vegan besties, prawda? Bierzemy sobie, kochani, proszę bardzo, tutaj napój kokosowy i będziemy potrzebować trzysta mililitrów. Not like this. Not like this. Czemu mnie filmujesz? To jest moment wstydu, jakby... No weź. Anyways, będziemy potrzebować trzysta mililitrów, proszę bardzo, tutaj napoju... A! Kokosowego. Dobra, jeszcze trochę. Jest trzysta, let's go besties, let's go. Jeszcze istotna kwestia, wy możecie wziąć sto pięćdziesiąt mililitrów, ale ja robię dla mnie i dlatego borsuka, co siedzi za kamerą, więc jas. Bierzemy ten napój kokosowy, który u mnie jest po prostu trzysta mililitrów. Wjeżdżamy do gara, proszę bardzo. I co zagotowujemy, ale nie przygotowujemy, tak? Jakby nie ma tutaj, proszę bardzo, być jakichś takich bąbelków, jakichś tutaj katastrof. Nie, nie, nie. Wszystko ma być pod kontrolą, ok? Proszę bardzo i wrzucamy, myślę, na taki średni gaz. Nie wiem, czy wy też, ale ja nienawidzę gotować mleka. Na zasadzie ja się boję, że jak się na nie będę patrzeć, to ono się w ogóle nie zagotuje, ale w momencie, kiedy tylko po prostu gdzieś odejdę, to ono już od razu krzyczy, że gdzie ty poszłaś, gdzie ty poszłaś? Spokojnie, ale nie ma żadnej akcji tutaj na razie. W międzyczasie, kiedy to nam się tam gotuje, musimy przygotować trzy łyżki, proszę bardzo, nasion chia. No i kiedy mleko jest gorące, ale nie zagotowane, to wrzucamy, moi drodzy, te nasiona chia. Dokładnie to wszystko mieszamy i odstawiamy na dziesięć minut. Ej, ogarnij, jaką to mam taką fajną konsystencję, taka, taka żelka tak w ogóle. A ciekawostka, ciekawostki z gaenali, nasiona chia są mega zdrowe, moi drodzy, mają mnóstwo błonnika, także to jest totalny hit, warto je jeść albo na przykład sobie do musli dodawać. I to na razie odstawiam. Niech sobie chilluje, proszę bardzo, a my zajmiemy się pancake'ami. Potrzebujemy do tego wielkiej miski. Dobra, i teraz tak, besties. Mamy miskę, tak? Stawiamy sobie miskę, proszę bardzo. I będziemy potrzebować sto gramów mąki pełnoziarnistej. Czy ty chcesz jeść ze mną? Czy powinnam zrobić podwójną porcję, panie kamerzysto? Czy ty byś chciał... Nie, nie chciałbyś pancake'ów. Dobra, czyli w takim razie robimy, moi drodzy, sto gramów mąki. Następnie płatki owsiane, dwie łyżki.
Proszek do pieczenia, jedna łyżeczka. Soda oczyszczona, tak um, z pół łyżeczki. Mieszamy.
Yeah.
W ogóle uważam, że mega, że korzystamy z mąki pełnoziarnistej i z płatków owsianych, bo wiecie, to jest zawsze więcej błonnika, nie? I dla osób takich insulinoopornych jak ja, no to po prostu będzie to lepszy, można powiedzieć, bardziej odżywczy posiłek, niż gdybyśmy mieli dodać po prostu zwykłą mąkę. Ale co więcej, mamy, proszę bardzo, w drugiej misce roztrzepać jajko. Nie mamy miksera. Mm. Proszę bardzo, mamy jajka. Bierzemy sobie jedno i wrzucamy właśnie do jakiejś miski. Proszę bardzo, mamy to. Po każdej rzeczy w kuchni trzeba delikatnie sobie przemyć rączki wodą. Dobra, ostatnio chodzę na siłownię, więc może nie będzie tak źle. Myślę, że to jajko zostawimy w takiej konsystencji. Ogólnie, moi drodzy, dlaczego ubijamy jajka? Ponieważ chcemy, żeby nasza potrawa była bardziej puszysta. Ale jako że już do tutaj naszych pancake'ów zastosowaliśmy sodę oczyszczoną, która również tak troszeczkę, to można powiedzieć, podbija, więc wydaje mi się, że taka konsystencja będzie w porządku. Chociaż jak bardziej ubijecie, to po prostu też nic się nie stanie. Następnie do naszej miseczki, kochani, dodajemy sto pięćdziesiąt mililitrów mleka. Tym razem nie rozlałam, let's go.
Yeah.
Później dodajemy łyżkę oleju roślinnego. Wydaje mi się, że słonecznikowy jakikolwiek będzie w porządku. Ja akurat używam kokosowego, bo taki mam. I ostatnia rzecz do naszych mokrych składników, czyli tak z pół łyżeczki ekstraktu waniliowego. I skarby, jak zrobimy to wszystko, to po prostu mieszamy na razie te mokre składniki i delikatnie dodajemy um, mokre składniki do suchych i mieszamy, żeby nam się grudki nie zrobiły, ale wiecie co, Jezus Maria, jak się zrobią grudki, to się nic nie stanie. Za pierwszym razem nic nie może, nie musi wyjść idealnie. Jednakże tutaj, proszę bardzo, zobaczcie, jest już taka masa, płatki owsiane widać i mieszamy. O, jakie piękne, żadnych grudek nie ma. Bestie. Nasza masa wyszła super, pachnie bardzo waniliowo. Następnie, proszę bardzo, przygotowujemy sobie patelnię. Na patelni rozgrzewamy jakikolwiek olej. Rozsmarowujemy sobie olej na patelni, ale jeżeli nie macie tego pędzelka, to jakby nic się nie dzieje. Po prostu weźcie sobie zwykły olej na patelni i czekamy, jak się tutaj ogrzeje. Proszę bardzo, protip od Olgi. Możemy sobie tak rękę przystawić i jeżeli będzie po prostu tutaj ciepło biło, to mm, będziemy wiedzieć, że olej jest rozgrzany. Oczywiście nie wkładamy tej łapy, żeby się poparzyć, tak, bestii? Jakby ja tu patrzę. Ja już wiem, co ty pomyślałaś przed chwilą. Nie no, tak o. Jeżeli po prostu bardzo z tego bije, to będziemy wiedzieć, że już jest gotowa. Okej, czuję, że z tego już bije takie przyjemne ciepło, więc bierzemy, moi drodzy, właśnie tę naszą masę. O, proszę bardzo. O, troszeczkę tutaj za malutki wyszedł, ale tak plus minus o średnicy dziesięć centymetrów. Zawsze się zastanawiam, dlaczego tutaj wszyscy umieją tak, że te pancake'i są zawsze w takim, moi drodzy, w perfekcyjnym kształcie koła. Um, takie domowe też będą ładne, może nie idealnie, proszę bardzo, okrągłe, ale na pewno bardzo pyszne.
Ten duży jest dla mnie.
A przecież ty powiedziałeś, że nie chcesz.
O.
Ten duży jest dla mnie.
Najlepiej smażyć, myślę, że tak na średnim ogniu. I w ogóle kolejna wskazówka, ja nigdy nie wiedziałam, kiedy mogę je przewrócić, ale moi drodzy, zobaczcie, kiedy nasz pancake po prostu już ma takie jakby bąble powietrza, to wiemy, że on jest gotowy, czyli delikatnie go podważamy. O, to, to będzie, to, to będzie ta skomplikowana część, moment. O, proszę bardzo i hop. No idealny! No idealny! Znaczy, on zawsze powinien być idealny, bo ja bym nie zrobiła niczego innego niż y, idealny. Ale zobaczcie, jaki piękny. I kiedy nasze pancake'i będą rumiane z obu stron, no to, moi drodzy, przekładamy je na talerz i powtarzamy, dopóki nie skończy nam się masa. Kiedy nasze placuszki smażą się na patelni, to my nie tracimy czasu, tak? Tylko bierzemy, kochani, nasze mango. Tutaj jest e, w przepisie połowa, więc tak to również zrobimy. Mamy naszą połowę mango już obraną i to jest, moi drodzy, kwestia, tak, e, czy macie blender, ponieważ teoretycznie właśnie mm, w przepisie jest, aby to teraz wrzucić do blendera i zrobić na taką, e, można powiedzieć, na taką pulpę, na taką masę. Ja niestety tego blendera nie mam, ale absolutnie, że mango wykorzystam, tylko po prostu w pokroję kosteczki i położę wtedy na mój pudding. Placuszki już usmażone, więc jedyne, co musimy zrobić teraz, to to wszystko przełożyć i sprawić, aby ładnie wyglądało. Czyli tutaj pudding do miseczki, tak z połowę. Co warto jeszcze wspomnieć, moi drodzy, jak wolicie mm, schłodzone, to absolutnie można ten pudding sobie włożyć do lodówki, przez co on będzie zimniejszy. Ja, wydaje mi się, że na razie go spróbuję w po prostu temperaturze pokojowej. Dodałam jagody do naszego puddingu oraz, proszę bardzo, na pancake'i. Co więcej, bierzemy sobie również kawałki herbatników i o, proszę bardzo, delikatnie obsypujemy nasze placuszki. Nie wiem, czy zauważyliście, ale w żadnym z przepisów nie było, moi drodzy, cukru. I ja jestem insulinooporna, więc dla mnie to jest mega ważne. Jednakże, jeżeli tutaj tej słodyczy Wam brakuje, to można sobie dodać miód na te pancake'i albo po prostu syrop z agawy, zależy co tam w domu macie. I proszę bardzo. No i robimy taste test. Rozpocznijmy, moi drodzy, od tego puddingu. Mm. Muszę przyznać, że ten napój kokosowy, mango i jagody dają temu taką wystarczającą słodkość, przez co to nie jest w ogóle mulące. Ej, to jest dobre. Serio, to jest dobre. Teraz przejdźmy do naszych pancake'ów. Mmm, ej, to jest mega. Powiem Wam szczerze, że nawet jakby tutaj nie było tego miodu, to i tak te placuszki są idealnie słodkie. Co więcej, te herbatniki też dodają takiej słodkości. No i jagody są kwaśne, prawda. Skarby, jeżeli zrobicie więcej, warto sobie przygotować listę zakupów i przejść do najbliższego Lidla, ponieważ, moi drodzy, wszystkie tutaj składniki, które użyłam, są tam dostępne. Oczywiście możecie jeszcze dać znać w komentarzach, czy chcielibyście więcej kuchni z Olgą i co. Ja proszę bardzo, teraz pozwólcie, że to zjem poza kamerą, bo no głodna jestem i to jest mega dobre, naprawdę, serio.